Jeżeli chcesz tanio kupić odżywki sportowe, to nie wiem, co masz zrobić, bo ja takowych nie sprzedaję. Dzień dobry, a dla niektórych być może i dobry wieczór. Filip Wiszniewski. Kłaniam się, a to kolejna odsłona Rzucamy Temat, czyli programu, w którym omawiamy najnowsze wydarzenia ze świata M M A. I mamy to Jakub Wikłacz ogłoszony na galę U F C trzysta dwadzieścia T-Mobile Arena w Las Vegas, a jego rywalem będzie Patrick Mix, czyli były mistrz Bellatora. Absolutnie ciężkie wyzwanie zarówno przed Robertem Ruchałą w postaci Williama Gomisa, a tym bardziej dla Jakuba Wikłacza w postaci byłego mistrza Bellatora. Dlatego nie przedłużając, ja rzucam temat, a Was zapraszam na część merytoryczną tego filmu. Jedziemy z intrem.
Musi być poddanie, Filip!
Zanim oczywiście jeszcze przejdziemy do części merytorycznej tego materiału, zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę i pozostawienia komentarza, jak Wy typujecie starcie Jakuba Wikłacza z Patrickiem Mixem. Starcie bardzo ciekawe, więc tym bardziej jestem ciekawy Waszej opinii. Dzisiaj warunki polowe, ale sytuacja wymaga tego, aby nagrywać w każdych warunkach. Wynotowałem sobie kilka kluczowych rzeczy, jeśli chodzi o Patryka Mixa. To jest zawodnik, który walczy w niezwykle ciekawy sposób, być może nawet w pewnym stopniu podobny do Jakuba Wikłacza, ale walczy przede wszystkim z odwrotnej pozycji. Wynotowałem sobie kilka takich rzeczy. Stosuje kopnięcia frontalne, najczęściej, żeby po prostu zdystansować swojego przeciwnika, podobnie do Jakuba Wikłacza. Przy agresywniejszym skróceniu dystansu bądź wejściu w nogi skacze do gilotyny, podobnie jak zrobił to Jakub Wikłacz na K S W dziewięćdziesiąt pięć, dusząc Sebastiana Przybysza. Znakomity grappler, który na dwadzieścia wygranych walk aż trzynaście razy poddawał swoich przeciwników, dwa razy nokautował, a pięć walk zakończył przez decyzję. W swojej karierze przegrał za-, zaledwie dwie walki, ale ani razu nie przegrał przed czasem, co jest warte podkreślenia. Zarówno wcześniej, jak i w tym debiucie w U F C z Mario Bautistą przegrał przez decyzję. Nie no, komary mnie tu zaraz zjedzą normalnie. Zaraz mnie zjedzą komary. <laughs> Tak jak wcześniej mówiłem, jest to znakomity grappler, podobnie jak Jakub Wikłacz, ale da się go trafić w stójce Mario Bautista jabem i akcją jeden jeden dwa, czyli dwa razy przednia ręka, raz długi tylni prosty, był w stanie trafiać Patriego Mixa. Z kolei Magomed Magomiedow w ostatniej obronie pasa Bellatora po zmianie pozycji z klasycznej na odwrotną, gdzie prawa ręka jest z przodu, był w stanie przygotowywać sobie akcję przednią ręką pod długie uderzenie lewym prostym i tym w pierwszej rundzie, zdaje się, naruszył swojego przeciwnika. Bardzo chętnie bam, bym wam pokazał właśnie tę akcję, ale niestety zdejmą mi film, ale oczywiście jest to na oficjalnym fanpage'u YouTube Bellatora dostępna ta walka mistrzowska, także jest warto, warto to sobie po prostu odwinąć ten pojedynek. U F C nie oszczędza Polaków w swoich debiutach, ale to dobrze, bo do ugrania jest naprawdę dużo. Trzeba też podkreślić, że Patchy Mix pokonywał w przeszłości dwukrotnie właśnie Magomieda Magomiedowa, Jamesa Gallaghera czy Alberta Moralesa, więc to już są całkiem niezłe nazwiska. Też trzeba podkreślić, że wcześniej był też Sergio Pettis. Z kolei przy Jakubie Wikłaczu nawet nie trzeba wspominać, ale gwoli ścisłości Sebastian Przybysz, pentalogia kilkukrotnie raz pokonany, raz walka remisowa i też wielokrotnie wygrywał z Sebastianem Przybyszem. Do tego Zuriko Żużua, do tego uduszony Antun Racic, do tego pokonany Bruno Augusto dos Santos, także też całkiem niezła plejada gwiazd, zwłaszcza myślę, że pokonanie Sebastiana Przybysza daje tutaj dużo Jakubowi Wikłaczowi, jeśli chodzi o doświadczenie. Co do Patchy'ego Mixa, to on zarówno z góry, jak i z dołu radzi sobie świetnie, wszak szuka shoulder crunchy, czyli zablokowania barku, jeśli jest na dole, aby po prostu wykaraskać się z parteru. Dobrze też walczy w tak zwanym dogfighcie, w walce psów, bardzo dobrze skrambluje, jeśli chodzi o zagrywki parterowe. Dobrze wsuwa się za plecy, jest, <laughs> można powiedzieć, takim rzepem dla swoich rywali i to będzie bardzo groźne w jego arsenale. Tutaj Jakub Wikłacz zdecydowanie musi się tego wystrzegać. A jeśli chodzi o rekord Polaka, szesnaście do trzech i dwa remisy. Ani jednej walki Jakub Wikłacz w swojej karierze nie wygrał przez nokaut bądź nokaut techniczny, ale za to aż dziesięć wiktorii z szesnastu zakończyło się przez poddanie i sześć walk Jakub Wikłacz wygrał przez decyzję. Jeśli chodzi o porażki, dwa razy przegrywał przez nokaut. Pamiętamy, kiedy Sebastian Przybysz na K S W pięćdziesiąt trzy usadził Polaka na wątroby. Być może też tego będzie musiał się wystrzegać Jakub Wikłacz. Raz przegrał przez poddanie i to było coś niesłychanego. Jakub Wikłacz z Dawidem Gralką przez skrętówkę przegrał w dwa tysiące szesnastym roku. Bardzo dawno temu, myślę, że puścił już to dawno w zapomnienie. Zobaczymy, czy to się zmieni zarówno po stronie Patchy'ego Mixa, jak i Jakuba Wikłacza, czy jednak ta walka pójdzie na decyzję.
Bardzo trudne zadanie przed Polakiem, natomiast możecie się śmiać, może to jest bardzo życzeniowe, natomiast w tym momencie Jakub Wikłacz jest na tak, takiej dużej fali wznoszącej, jest w takiej formie, tak dobrze wyglądały jego ostatnie walki, iż jestem skłonny naprawdę uwierzyć w to, że Jakub Wikłacz będzie w stanie wygrać ten pojedynek. Nie przewiduję tutaj raczej nokautu, ale jestem ciekaw, jak nałożą się te dwa grapplingowe style obu zawodników i czy właśnie któryś z nich nie będzie się bał wejść w parter. Mam nadzieję, że Jakub Wikłacz uwierzy w swoje umiejętności grapplingowe, które są jak na warunki M M A wybitne i że będzie w stanie może nie poddać, ale na pewno na dobrą decyzję wywieźć tę walkę dla siebie. Oczywiście to, co Wam tutaj przedstawiłem, to jest absolutnie duży skrót. Myślę, że przyjdzie jeszcze czas na szersze typowanie tego pojedynku, ale już teraz warto było o nim powiedzieć, ponieważ jest to świeże ogłoszenie. Jeśli oczywiście ten filmik Wam się spodobał i czegoś się dowiedzieliście, zwłaszcza o stylu, w jakim walczy Patchy Mix, Patrick Mix właściwie mówiąc oryginalnie, no to zdecydowanie zachęcam do zostawienia łapki w górę i czekajcie na kolejne wywiady. Myślę, że ostatnio dostarczyłem Wam całkiem sporą dawkę absolutnie fantastycznych gości, także dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia.
Musi być poddanie, Filip!